Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Przed nami pierwszy weekend Pucharu Świata w tym sezonie. Jakie są odczucia, takie nastroje bezpośrednio przed tym wydarzeniem?
Nastroje bardzo pozytywne. Czuję się takie zniecierpliwienie. Wszyscy by chcieli oddać już te pierwsze skoki konkursowe. Faktycznie jest taki duch rywalizacji. Aczkolwiek aura trochę nie do końca zimowa, bo zimę to mieliśmy w zeszłym tygodniu, w tej chwili jest tak bardziej jesiennie, ale myślę, że to wszystko będzie uporządkowane do, do tych jutrzejszych pierwszych skoków oficjalnych.
A, a jaki taki nastrój, jeśli chodzi o poziom drużyny? Jak, jak, jak w twoim odczuciu zawodnicy się prezentują?
Skakali dobrze, nie mieliśmy do nich żadnych zastrzeżeń i wierzymy w to, że, że te konkursy od razu od początku będą na takim poziomie, jaki od nich oczekujemy. Aczkolwiek nie można nic powiedzieć o tym, jak prezentuje się konkurencja, bo tak faktycznie podczas tego ostatniego zgrupowania tutaj niewiele można było porównać, podpatrzyć, gdyż warunki były dosyć zmienne. Było fajnie, jeśli chodzi o skakanie, fajne, fajne zgrupowanie, natomiast warunki były bardzo zmienne i to, co udało się zaobserwować, to to, że faktycznie przypuszczenia dotyczące stosowania tych kombinezonów się niestety sprawdzają i ten wiatr wywiera jeszcze większy wpływ na zawodników.
Co uważniejsi kibice zauważyli, że no tym razem już tak nie był aż chwalony Maciej Kot, który miał taką stabilną formę latem i jeszcze jesienią.
Chwaliliśmy tych zawodników, którzy skakali faktycznie najlepiej. Maciek skakał bardzo dobrze na początku zgrupowania i ostatni trening miał, miał takiej dobrej jakości. Na środku pokazały się trochę problemy, ale został yy, znaleziony sposób, jak je rozwiązać i w tej chwili wszystko jest na dobrej drodze, że jutro pokaże się z dobrej strony.
Piotrek Żyła też nie był jakoś tam wysoko oceniany podczas tego zgrupowania.
Piotrek ostatnio tutaj właśnie miał, był przeziębiony, skakał taki, taki zakatarzony, generalnie przechodził lekką chorobę, w tej chwili już jest zdrowy i te skoki jego tutaj z ostatniego tygodnia nie, nie były takie, żeby ich można było, żeby go można było bardzo chwalić.
Czy nie jest wam troszeczkę żal, że nie startujecie w tej prawdziwej inauguracji, czyli w tym konkursie mieszanym?
No musimy, że tak powiem, zaakceptować sytuację, jaka jest i, i tutaj żale trzeba odstawić na bok. Na tą chwilę nie mamy drużyny mieszanej i musimy czekać, aż poziom dziewczyn trenujących w Polsce, a przede wszystkim, żeby muszą dorosnąć do tego, żeby skakały w Pucharze Świata.
Tym razem nie ma właśnie takiego klasycznego drużynowego konkursu na początek. Czy to dobrze, czy, czy źle dla, dla was?
Przede wszystkim dobrze, że ten Puchar Świata zaczyna się od skoczni normalnej. Do tej pory zawsze zaczynaliśmy od skoczni w Kuusamo, która jest jedną z największych obiektów. Tam różne perturbacje pogodowe były, nierzadko dojeżdżały ekipy, które pierwsze skoki oddawały dopiero w Kuusamo. Stwarzało to problemy zarówno dla jury, jak i, jak i dla trenerów. Te konkursy były nierzadko przerywane, przenoszone. Tutaj mamy skocznię normalną, ten konkurs powinien być łatwiejszy jak na początek. Dopiero w Kuusamo, do Kuusamo udajemy się na trzeci i czwarty konkurs.
Czyli jakie są cele wynikowe na ten weekend, jeśli chodzi o drużynę? Są jakieś konkretne? Czołowa dziesiątka, dwudziestka?
Przede wszystkim punkty, dobre wejście w start, dobre skoki, to jest może takie sztampowe, ale to jest prawdziwe. Tutaj nie ma, nie ma co wiele czarować i, i wróżyć z fusów, musimy skoczyć. E, trening oficjalny chociażby, żeby zobaczyć, w jakiej dyspozycji jest konkurencja, wtedy będzie można mówić faktycznie o czymś, e, o co można walczyć w konkursach.
Czy ta średnia skocznia na pierwszy konkurs to dobry pomysł?
Tak jak powiedziałem przed momentem, jest to dobry pomysł z tego względu, że, że tak jak w poprzednich sezonach są ekipy, tutaj przyjeżdżają bez skoków na śniegu i dopiero teraz będą zaczynały wchodzić w sezon zimowy.
A czy naszym zawodnikom średnia skocznia jakoś może bardziej podpasować niż duża, czy to nie ma znaczenia?
Jak się skacze dobrze, to się skacze na każdej skoczni dobrze, także wielkość obiektu tutaj ma znaczenie drugorzędne. Ja myślę, że z tą skocznią mamy dobre wspomnienia z ubiegłego roku i będziemy mieć też dobre po tym sezonie.
Obawiasz się tutaj o aurę, bo takie prognozy są różne?
Nas tutaj aura przećwiczyła w minionym tygodniu, kiedy zmagaliśmy się z tym dosyć silnym tylnym wietrem, natomiast w tej chwili, z tego co podpatrujemy, w sobotę ma być w miarę dobrze, w niedzielę można się spodziewać śniegu. Myślę, że najgorsza będzie temperatura, jak ona się ustabilizuje bądź bardzo na plusie, bądź bardzo na minusie, wtedy będzie łatwiej to na pewno wszystko zrealizować, natomiast jeśli będzie tak przechodziła przez zero, możemy mieć tu do czynienia i z wiatrem, i z różnymi innymi perturbacjami pogodowymi, ale myślę, że jak na początek sezonu, to wszyscy są do tego przyzwyczajeni.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w ten pierwszy weekend.
Dziękuję również.